Wideoporadnik o dostosowaniu instytucji i usług publicznych do potrzeb osób w spektrum autyzmu. W filmie występuje pani Agnieszka. Szczupła brunetka z włosami częściowo koloryzowanymi na niebiesko, około czterdziestu lat, w okularach z cienkimi srebrnymi oprawkami. Jest ubrana w białą koszulową bluzkę z drobnymi falbankami pod szyją i czarną marynarkę. Na marynarce ma przypiętą srebrną broszkę. Filmowana jest na szarym tle. Wypowiedzi pani Agnieszki przedzielane są animacjami, w których słychać lektorkę. Animacje ilustrują wypowiedzi lektorki i pokazują między innymi wielobarwne koło z pojawiającymi się czarnymi punktami odpowiadającymi cechom osób autystycznych. Obok koła pojawiają się napisy z nazwami cech oraz ilustracje osób w różnym wieku. Pokazywany z góry wielki labirynt z wysokimi ścianami, w którym samotny mężczyzna szuka wyjścia, jako symbol nowego, nieznanego dla osoby autystycznej budynku. Halę dworca kolejowego, jako przykład miejsca z natłokiem ludzi i dźwięków. Ścianę pełną kartek z ogłoszeniami na poczcie, jako symbol nadmiaru informacji. O tym, co powinno być w zakładce Dostępność strony internetowej instytucji, na ekranie laptopa pokazują się ilustracje do czytanego przez lektorkę tekstu. Film ma napisy dla osób niesłyszących, a w lewym dolnym rogu ekranu znajduje się tłumacz języka migowego. Trwa około cztery minuty.
Ustawa o dostępności to istota rządowego programu Dostępność Plus. Zobowiązuje podmioty publiczne i ich personel do zapewnienia dostępności architektonicznej, cyfrowej oraz informacyjno-komunikacyjnej osobom ze szczególnymi potrzebami.
Mam na imię Agnieszka i jestem osobą w spektrum autyzmu. Opowiem o przykładach dostosowania instytucji publicznych do potrzeb osób autystycznych. Zacznę jednak od spektrum. To bardzo ważne, żeby zrozumieć, że autyzm można porównać do palety barw, której odcienie symbolizują indywidualny zestaw cech każdego z nas. Uproszczenia i stereotypy, które często widzimy w mediach, utrudniają zrozumienie problemów, z jakimi spotykają się osoby w spektrum autyzmu. Niektórzy błędnie definiują autyzm liniowo, a przecież nie można być mniej lub bardziej autystycznym. Pamiętaj też, że osoby autystyczne to ludzie w różnym wieku. Są specjalistami w wielu dziedzinach i zawodach, bywają mniej lub bardziej samodzielni, ale chcą korzystać z przestrzeni publicznej na równych prawach. Jednak czasami pewne okoliczności w codziennych sytuacjach mogą być wyjątkowo przytłaczające dla osób w spektrum i wywoływać silny stres.
Osoby autystyczne mogą mieć problem, gdy znajdują się w nowym miejscu, nie znając zasad obsługi, planu poruszania się po budynku. Mogą być zdezorientowane i przytłoczone nadmiarem bodźców, na przykład hałasem, tłumem ludzi, brakiem informacji o kolejności wykonania czynności.
Pamiętaj, że społeczne postawy również tworzą bariery. Nie okazuj lęku przed zachowaniem, które jest dla ciebie nowe. Okaż zrozumienie, zapytaj, jak możesz pomóc. Możesz wskazać miejsce, w którym osoba w spektrum autyzmu się wyciszy lub zaproponować obsługę poza kolejnością. Jeżeli masz wątpliwości, co zrobić w takiej sytuacji, zapytaj przełożonego. Nie ignoruj problemu. Jak jeszcze zapobiec takim sytuacjom?
Dobrym rozwiązaniem jest umieszczenie na stronie internetowej zakładki Dostępność, na której treści powinny być przygotowane w tekście łatwym do czytania i zrozumienia. W zakładce warto umieścić informacje o kolejności czynności koniecznych do wykonania danej sprawy, o rozmieszczeniu stanowisk, planie budynku, cichych godzinach lub dostępności pokoju wyciszeń.
Pozwala to z wyprzedzeniem przygotować się do wizyty w danej instytucji i zwiększa poczucie bezpieczeństwa.
Pamiętaj, że nadmiar informacji również może tę dostępność utrudniać, a u niektórych osób powodować przeciążenie sensoryczne i poczucie zagubienia w przestrzeni. Usuń z budynku wszystkie niepotrzebne treści. Zwróć uwagę na formę prezentowanych informacji. Warto dodatkowo stosować piktogramy z krótkim opisem, które ułatwią wszystkim zrozumienie przekazu.
Przeciążenie sensoryczne nadmiarem bodźców można również zmniejszyć, wprowadzając w Twojej instytucji tak zwane ciche godziny lub ciche dni.
W tym czasie na przykład wyłączana jest muzyka z głośników i osoby z odmiennymi potrzebami sensorycznymi mogą skorzystać w komfortowych dla siebie warunkach z zakupów, zwiedzania muzeum czy seansu w kinie.
Osobom autystycznym nie brakuje intencji komunikacyjnych. Pamiętaj jednak, że niektórzy z nich używają niekonwencjonalnych środków komunikacji. Przygotuj się na taką sytuację.
Zainstaluj w swoim telefonie lub tablecie jedną z aplikacji A A C. To obrazkowa forma komunikacji, która ułatwi rozmowę z osobą niewerbalną.
Niepełnosprawność niewidoczna to również szczególne potrzeby dostępności. Ale w praktyce często wystarczy tylko Twoja otwartość, by zwiększyć komfort drugiej osoby. Włącz empatię. To przecież spektrum człowieczeństwa.
Dzięki nowej ustawie przestrzeń publiczna staje się dostępna dla wszystkich. Pamiętaj, zapewnianie dostępności to nie kwestia dobrej woli, to nasz obowiązek. Więcej informacji na temat ustawy o zapewnianiu dostępności osobom ze szczególnymi potrzebami znajdziesz na stronie dostępność plus kropka gov kropka p l.